Zaraz.
Czyli gdzie dokładnie?
Tepnij mnie. Pan,
Czyli,
E, chciałbyś jeszcze Mace'a?
no, pedale.
E, chciałbyś jeszcze Mace'a? E, chcesz jeszcze Mace'a?
Mogę.
czyli gdzie dokładnie mam cię
Mogę, mogę.
Okej, trzymaj.
tepnąć? Co? Czyli gdzie?
Czekaj, ale czekaj, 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 nie, e, nie teraz, nie chcę, ja chcę najpierw ten, na spawn, żeby mi dał ten.
No i dzięki.
O. E, dobra, ale panowie, mam jedno pytanie, Mozwi, masz jakieś itemy, bo poratowałbyś mnie tymi rzeczami, windburstami, na przykład koksami, wa- gapami, bo ja tej,
E, i co? Nie mam.
Ja mam wyłączone chat, what the
tej rzeczy nie mam.
No, coś tam mam, ma, ale coś tam mam, coś tam, coś tam mam, coś tam mam.
Kurde, Skorpix, masz takie rzeczy jak Windburst? Okej.
A, Windburst nie.
Bo wiesz, że jestem skillowy, bo wiesz...
Dobra, Ksaka, tepnij mnie na spawna, tepnij mnie na spawna.
A skąd Ksakl ma, a skąd Ksakl ma tego?
Tylko że nie, mogę cię, mogę cię tepnąć jedynie na minus pięć tysięcy pięćset na ostatnie miejsce śmierci, gdzie mam.
Witaj, kur... Witaj, panie Mozwi, co pan chce? Co pan chce?
Dobra. E, miec, kilof.
Do Netheru cię wytepałem.
No ty debilu, ja już tam byłem na spawnie. O, dobra.
Tylko że właśnie...
Ale tylko nie możesz patrzeć, nie możesz patrzeć, bo to jest tajne.
Ale ja, ale ja wiem, co, ale ja wiem, co ty tu masz.
Tutaj mam... Ale nie wiesz, e, ale nie bierz chociaż, dobra. Trzymaj też miecz. E, to nie bierz nic.
<gasps> O, kilof.
E, teraz dam ci kilo z Silk Touchem i Fortuną.
A, ja też mam takie i tam. <laughs>
A trzymaj, trzymaj. No widzisz, kur...
U, danke, danke.
Ej, dobra, masz jakieś koksiki lub jakieś gapy, proszę? Albo windbursty?
A masz, masz oca? Masz oca?
Mamy co, mamy co.
A postawisz?
E, a, a myślałem, że to... Dobra.
Albo nie, nie, albo nie, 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 albo nie, albo nie, stój, stój, stój. E, ma, masz, masz, masz.
O, dziękuję, dziękuję, kurw, dziękuję. Dzięki tobie będę żył.
E, <laughs> Skorp, no.
A chcesz, a chcesz jakieś weby? Chcesz jakieś weby? Albo Trident.
No, na tego już no tak, no łeby, łeby. Trident, coś, coś, parkujesz.
E, mam jeszcze Trident Riptide tylko, bo tamten to mi się przystało.
Łoda. A, to jest ten, co się w wodzie, czy co?
E, tak, tak, bo niestety, kurde, źle obliczyłem to wszystko i wiesz, jak to było.
A, to ja taki wolę. To Skorpion stepniesz mnie tam, gdzie wcześniej, na te kordy osiemdziesiąt tysięcy na osiemdziesiąt tysięcy? To wiesz, które?
No. A zapisałeś... Ja pier...
A, no, naciśnij sobie e, ten, odpal sobie czat i strzałką do góry. Tam masz wszystkie twoje komendy, jakie wpisywałeś. Dopóki nie znajdziesz tej wcześniejszej. Strzałką, strzałką do góry.
Dobra, panowie. E, a tepniesz mnie do ciebie, Skorpix?
O, dziękuję.
Tepniesz mnie do ciebie, Skorpix?
Po co?
No bo twój dom to jest spawn przecież. Zawsze tak było.
No nie.
Aha.
Tak tam nic nie ma domu.
Pewnie.
Możesz tam pójść.
Ten dom już... Znaczy ja mu tam, znaczy ja mu tam tylko postawiłem osiemnaście T N T. Resztę ktoś inny zniszczył.
Wiem, ja, ja to pamiętam. A ja chyba wiem, to Skorpix sobie zniszczył.
Co dajesz, to co mówisz, Skorpionik?
A, no do. Czekaj.
Ja teraz czekam na osobę o nazwie Szymonix, żeby go po potarasiać.
E, Pandziak, chcesz itemy? Pandziak.
Co?
Ja mu chciałem dać direktowego seta, ale on nie chciał.
A. No, z chęcią w sumie, bo nie chce mi się zbierać samemu.
A jak ja chciałem ci dać, to nie chciałeś, to super.
Dobra, no to jak chcesz, to Maciek tepaj do mnie się.
O, to dobra.
<laughs> Maciek tepaj.
A, <laughs> a ja jestem, ta, ja jestem takim typem, który zniszczył ekonomię serwera w jed, z jedną głupią rzecz z Skorpixa, błędem.
To czy bardziej to ja to odkryłem i ten.
No odkryłeś, kur...
Co?
Ty masz po prostu tylko panel, miałeś do otwierania serwera, ty nawet nie wiedziałeś, że możesz dać sobie opak.
Itemki graczy.
Mogłem. Znaczy wiedziałem.
No wiedziałeś, kurw, widziałem to.
Pewnie ta.
E, czekaj, czekaj, ale nie możesz patrzeć, czekaj tutaj.
Nie możesz patrzeć. On, on ma tam tylko dwadzieścia siedem elit, spokojnie.
Ta jest.
E, elytrę mogę ci jeszcze dać, trzymaj, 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 trzymaj. I jeszcze mogę ci dać parę totemików. Widzisz, ja interes tutaj kroję, nic nie dostaję, ale i tak daję.
No ta ekonomia serwera zniszczona totalnie, to już... Po prostu to jest bardziej serwer P V P obecnie, nie?
A, a ki... No. A czy ktoś się tym przejmuje? No właśnie.
Ej, mam pytanie.
No właśnie.
Dam ci jeszcze elytrę, a dam ci jeszcze elytrę, łeby, kill off.
A mam... Nie, kill off mam, kill off mam.
Czekaj.
A mam pytanie. Skąd masz ten miecz?
A co cię to?
Bo...
Ej, jak, jak, jak ci ktoś daje pieniądze, to się pyta, skąd co ma? No właśnie, kurwa, cicho.
Ale tak, ale słuchaj. Ten miecz miała jedna osoba.
No. Nie.
Tak.
Nie. To jest mój miecz, który...
Ale...
Ten, ten miecz jest mój od początku tego serwera, kurwa. Po pierwsze, ja go stworzyłem, po pierwsze, no...
No.
Nie interesuj się.
Niger, Niger, Niger Slayer to jest, mie to jest miecz
Niger Slayer, no.
No.
typa, który ma nick Szymonix Game.
Gay.
Ale mam ten sam miecz!
Czekaj. Ej, co? Co? Ej, ale powiedzieć coś? Powiedzieć coś? Jak ja go tworzyłem, to ja sobie go nazwałem Niger Slayer, bo nie chciało mi się nazwy w takiej japońskiej tłumaczyć, kurwa. Więc nie wiedziałem, że ktoś ma taki miecz. Więc...
Ja te, ale ty mi też dałeś Niger Slayer.
Łopaty!
Ty też mi dałeś Niger Slayer.
No ja też mam ten sam.
Ja nawet nie wiedziałem, że taki, ja nie wiedziałem, że ktoś miał taki miecz, dobra. A za to, że mnie walłeś, to masz w ryj. Oddawaj.
Niger.
Pal gumę.
Slay.
Czemu?
Nie, no żartuję. Albo elektry, albo jeszcze fajerwerek ci nie dałem. Chodź, chodź.
Ksako, chodź się pobić.
Chodź tu młody, bo tak jak na ciebie patrzę, to naprawdę jesteś biedny. Biedny jesteś, biedny. Chodź.
No, widać.
Ja też nie mam elitry.
Czekaj, czekaj, ale co wy za mną tak chodzicie, kur-
Ej, daj jakieś potki, daj jakieś potki, daj jakieś potki, daj jakieś potki.
Mogę dać potki, potę, bo potki są naprawdę...
Ale ja mam pot.
No nie dam wam potek tak za darmo, bo to nie ma sensu.
<laughs> Dobra, trochę mnie śmieszy to, co ty mówisz, wiedząc, masz.
No i masz weaknessa, teraz mnie nie zabijesz. Łatwo z tobą.
Chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dzieci, po kolei, po kolei, po kolei, czarnuchy. Ustawiam.
Ej, nie bij go! Ej, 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 ej! Ej, Ksakel, dawaj to, daj to, proszę, daj to, daj to, daj to, daj to.
Co? To?
No, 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 proszę, proszę, naprawdę, wszystko, wszystko zrobię, wszystko zrobię.
Nie, nie. Dobra, masz.
Turbloda.
Daj to, daj wszystkie, daj wszystkie.
Masz tu.
Dziękuję ci, dziękuję.
Zabiję!
Ej, a jest Matek w domu? Anarchia?
No umieraj!
Moment.
Nie, no masz bana u mnie, wyciszam cię.
Zobacz, mają bardzo podobne nazwy.
Nie no, ej, weźcie cicho na chwilę, bądźcie, albo czekaj, ja sobie wyciszę.
Łe, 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 łe.
Eee, kurwa.
Ja pierdolę, Boże. Jak to być jakim pedałem? Zapytajmy się.
Dobra, dzięki, ja ci dałem i temat, coś gadasz jeszcze. Ej, dobra.
Dobra, ja ci też dałem koksa, a coś gadasz tam.
Jeszcze chcesz do niej podbijać?
Znaczy może...
No nie, no z chęcią, chodź!
Ej, co? Ej, Skorpix, co chcesz?
Chodź!
Skorpix, co chcesz?
Ale Scorpix ma sześćdziesiąt cztery koksy, to on nie...
Eee, jest, jest Matek w, jest Matek w domu?
Chodź! Pobawimy się, chodź!
Eee, Matek nie, Matek jak na razie ćwiczy, ćwiczy se.
Chodź!
Na tym, na jaką był, kurde, na Gran Turismie.
Co?
Chodź!
Bo
Na Gran Turismie gra.
Sakel, chodź! Chodź! Była nagroda...
Pewnie.
to weź go,
Nie wiem, czy wiesz.
Dobra, tak!
to spytaj się go, czy on by mógł ze mną zagrać w F jeden.
Co? Um, ej, dobra, ja się nie bawię, jak ty koksy masz, a ja nie.
Nie, chyba nie. Ej, dobra, ej, bo...
Dwa instant damage!
Ej, bo wy chcieliście te pieprzone, jak to by, fajerwerki, no to chodźcie szybko.
Tylko ten, no...
A ja nawet elytry nie mam.
Tylko ten, cy, tylko ten cymbał, skąd
Ha, biedak.
Tyle.
wziąłeś... Skąd ty wziąłeś koksy?
Ej, Kakel, chcesz elytrę?
Żegnajcie nigereczki.
Chętnie.
Kakel.
Kakel się mówi, a nie ksakel.
O, chętnie.
Kakel, chodź, chodź do mnie, kakel. El nigger, chodź, trzymaj.
Żołnierz.
O, dzięki.
Nie, patrz tutaj, bo to jest fajne.
No ja mówię, ma tam tylko stek koksów.
Dobrze, tajne. Idę kogoś na...
Ale gościu, jestem tak bez... Ej, jestem tak bezpieczny, ja tu na tym Ender, Team Ender Chestie mogę mieć wszystko i tak oni mi tego nie zabiorą. Lol.
No ale mogą zobaczyć, co tam masz. Przez Aternosa.
Ale nie mogę tego zabrać. Nie, nie ma komendy do tego.
No nie mogą.
No nie mogą waszej.
Ale nie, na Aternosie mogą tylko zobaczyć, co masz, ale zabrać nie da się.
Ale nie, mogą jedynie mojego Ender Chesta, nie Team Ender Chesta, bo Team Ender Chest to jest inna rzecz.
No, no właśnie, ty, to ja teraz wchodzę i wszystko z mojego... Co jest? Dobra.
Ej, bo wy czarnuchy chcieliście jeszcze te fajerwerki, bo wy nie odlecicie, co nie?
Nigery, a nie czarnuchy.
Ej, ale ja jestem w teamie Niger, więc nie obrażaj mnie.
Czekaj.
Ale ja jestem tymi nigereczek. Więc...
Sakel, chodź tu, chodź tu. No daję ci te... Trzymaj. No kurczę, no panowie. Macie tutaj fajerwerki.
Chodź się bij, dawaj Sakel, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Nic mi to nie zrobiło jak coś.
Emocjonująca walka dwóch botów. No Skorpik, kur...
Debilu!
Skorpik, co ty tu robisz?
Gdzie idziesz?
Co ty tu robisz, człowieku?
Kolego! Coś, no chodź.
Człowieku, kurde, niszczysz walkę fajną.
A dobra. Ej, dobra, ale to jest emocjonująca walka.
<laughs> Nie goń mnie!
Ej, ale wy jesteście skillowi, nie to, że Ksakel spieprza od pandziaka, czyli jeden słowem takiego lekko. No, gracza, który nie ogarnia, ale wiecie, no.
Do... A, że ja nie ogarniam?
No, według mnie lekko wiesz, no. Nie to, że ja jestem, wiesz, niby się wywyższam, ale no. Widziałem swoje, co miałem widzieć. Na clearu.
Chodź. Chodź, Ksakel. Ksakel. Ksakel.
Czekajcie.
Ksakel.
Opa.
O, kto bił? O, Pablo.
Cicho.
Witaj, Pablo.
Chłopaki, co wy na to, żeby zagrać wszyscy Amonga, jedna wielka?
Co, co, co?
Zagrać w Amonga.
Ja modów. Przecież nie ma, przecież ja nie mam modów.
A, bo wy chcecie wam mogę grać.
Mody mam.
Jak wy nie macie modów, kurw? A, bo dalej jestem Didos jakby.
A to, tu Nachia jest, gdzie jest Ksakel?
To mógł mocniej nie...
Gdzie jest Ksakel? Tam jest Ksakel.
E, tutaj, tutaj u mnie, u mnie, u mnie, patrz.
Ksakel, Ksakuś, Ksakuś, Ksakuś.
U mnie tutaj. Ej, kto, kto wbija, kto wbija?
Gdzie uciekasz?
My.
Aha.
Nie.
Ej, pandziak, pandziak.
No nie dajcie się wywalnąć, ty!
Ej, pandziak, pandziak.
Dobra, Kamko. Kamko. Chodź na Max dwa.
No. Spoko.
Ej, pandziak, pandziak. E, dasz te windbursty? Ja pierdolę. To przestańcie tak wychodzić. Ja pierdolę. Ja pierdolę, wyszło mi z serwera jeszcze, kurde.
Ha! Tego się nie spodziewałeś, co?
Nie no, ja zapraszam cię na dół do walki.
Ej, e, pandziak, pandziak, mam pytanie jedno. E, dałbyś mi te windbursty? Dużo? Bardzo dużo, bo ty widzę, że masz. Dużo, bardzo.
Mogę ci staka dać.
Nie no, nie no, gościu Stigma siebie, kurw.
No chodź się bić jak mężczyzna, a nie jak pała.
Ja pierdolę, przecież to jest ksakul.
W sumie Ksakel się zawsze jak pała bił.
O kur... Ale, ale nalot zrobił, ja pierdolę.
Chyba ktoś sobie nóżki połamał.
Dobra, mi się nie chce.
Za Polskę. Nie, no dobra, zostaw go. On, on jest gorszy po prostu, zostaw.
Chodź. Zapraszam do tańca, ja się pobawię z tobą.
Staję.
Gorszy się nie bije. Gorszy się nie bije. Ale ze mną no nie.
Nie, no Ksakela zapraszam.
No goń mnie, stary.
Ksakela zapraszam do, do tego, do walki, ale Ksakel to jest...
A ile to jest osób?
Ale Ksakel to jest pała i się nie umie bić.
Ej, o ty kurw.
Uuu.
O ty nazisto.
Dobra.
Ja tylko patrzę, czy on gdzieś tu jest.
Te naziści, kurde, czemu wy mnie atakujecie?
O, Ksakel.
Ja was wyzwoliłem, dawam, dałem wasze itemy, a wy mnie bijecie, o wy kur...
Dobra, chodź, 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 Ksakel. Bez mejsów, bez mejsów, bez mejsów, bez mejsów. Bez mejsów, bez mejsów, bez mejsów.
Tak się da? Ale, ale bez miejsców to łatwo się wygrać.
Czekaj, ty mnie atakujesz jak...
Wystarczy, że dajesz mu łeba. Ej, patrz, wystarczy, że mu zrobisz takie coś.
Bez mejsów dawaj, wiem, że koksa zjadłeś.
Takie coś mu zrobisz, coś go nie ma. Widzisz, kur... Ta, ale powiedziałeś, że bez miejsców, panie.
Bez miejscu!
Dobra, gramy z mejsami jednak, bo ten debil je koksy. Aha. Jak ty nie dostajesz?
To weźcie mnie nie bijcie, bo ja jestem głodny.
Jak ty nie... Jak ty nie dostajesz? Aha, jeszcze mi refa nie zjadło.
To...
Ale... Dajcie zagrać tego, czekaj, ale ci walę teraz.
Oj, chyba ktoś nóżki połamał.
Uuu! A ja, ja by on nie poleciał w...
Traf se.
Nie no, ja nikomu nie będę pomagał.
Uuu!
Bo to nie ma sensu.
Co się dzieje? Uhuhu! Ksakel!
Sorry, chciałem... O, jest w łebie, w łebie, w łebie, w łebie.
Uhu!
Ej, co ty robisz, Ksakel?
Ksakel!
Co ty robisz?
No co jest?
Ej, a macie Ender Chesta? Macie Ender Chesta w E Q? No to.
A ja chcę coś zobaczyć, bo nie wiem, czy to rzeczywiście tak działa.
O, Matex. Wyjnąłeś.
Chodź, chodź, no chodź się bij!
O, cześć, Scorpix.
Nie bij się jak pała!
To jest Scorpix, słyszysz mnie?
No i co?
Nie. O, cześć, Matex, damn. A, Matex, to wszystko dla ciebie, kur... Nie cierpię cię za to. Nie cierpię cię za to, że mnie zabiłeś. Pamiętasz?
Ho!
Sorry, musiałem, Scorpix, sorry. Ale ty nie mnie nie.
Uuu!
Mati, nie, bo, mo, bo ty jeszcze umarłeś w wodzie.
Uuu!
Matex, ty ty umarłeś w wodzie.
Co jest? No chodź, chodź.
W wodzie, bo byłeś na serwie, oni cię zabili.
Dobra, set, set mi się już.
No i co?
Ej, dobra, nie, bo ja wam seta następnego nie dam, bo to jest, wiecie, kasa musi być.
No i co? Co? Jaka to jest pała, chłopie, ja nawet ledwo mi seta zniszczył.
Mati, chcesz seta?
Ja idę na mob grind.
Mati, chcesz?
Uuu!
A, kurw.
Uuu!
Te, Skorpi, chyba cię coś swędzi, kurw, co nie? Ja pierdolę, dziewczynka się obudziła i musi bronić koleżkę. Co nie?
To tu? A nie, bo dobra, bo on nie ma koksów. Nie, nie ma totemu w łapie. Kto to?
Dawajcie, ej, dawajcie na...
Co?
Siema. Ej, pytanie, ktoś mi zabrał ity, czy co?
E, nie, Mozby sam powiedział, że ty
Ja ma.
A to Mozby masz mojej...
utonąłeś chyba i tam nic nie ma.
No, po co mnie bijecie?
Mozby, Moz, e, Mozby nie ma twoich itów, nawet nie miał moich. Oni chyba wyparowali po prostu.
O, tak ktoś itemy jakieś?
E, jaki mogę dać? Chodź, chodź za mną po prostu. Tutaj jesteś. To, ale Skorpik jeszcze raz mnie walniesz, to ci naprawdę zeruję na tym serwerze.
Daj ten, e, e, ten buzdygan.
Buzdygam.
Buzdygana zaraz ci dam.
A pandziak na ciebie zabije zaraz. Jeszcze.
Ej, ej, ciapaty, ej, ciapaty, co mnie?
Uuu!
Ja ci dam itemy, kurw. Patrzę.
Raz. No po co?
I co? Co? Kto teraz jest słabszy?
Ej, panie.
Kto teraz jest słabszy?
Aha, no to czekaj, daj mi chwilę.
No i...
Mati, chodź za mną.
A, czekaj, czekaj, bo ta pała mnie atakuje.
Czekaj, bo ja muszę sobie totemy. Matek chcesz.
<laughs>
Skorpik, no to kurde gadaj na W C.
Dobra.
No nie ma go, on poszedł na
Jak
Myślałem,
Max dwa.
ucieka!
że zabiłeś anarchię.
Jak ucieka? Nie...
A stary, ja się nie biję na serio, nie? Nie zrobił.
E, Matex, ej, dobra, weźcie mnie nie bijcie z Matexem, bo my, ja chcę to. No debil Skorpik go tepnął.
Dobra, nie będę ci bił, nie będę ci bił.
Bo ja coś naprawdę muszę zrobić do Matexa. Bo kurde, mi też ukradli i ty Żydzi. Dalej nie wiem kto to, jak się dowiem, to typo ma bana. Mhm, ogarnę mu. Więc wiecie, panowie. Niech się lepiej przyzna ktoś.
Kto nie chce patrzeć, jak ktoś ginie?
Aha. Dobra, Matex.
A jeżeli chodzi o Ksakala, to jesteś taką pałą. Jesteś taką...
Nie no, ale patrz.
Ja się z tobą nie biję na serio.
Ty zaraz dedniesz, mówię ci.
Ty jesteś
Te, ale Pandziak, Pandziak, ale Pandziak, Pandziak, on może patrz, nie lubi P V P, jak był ten typ od Zeus, to on też nie lubi P V P, on jest sobie speedruna.
Pandziak.
No Sakel może na przykład lubi budować jak ja, no kurde, pamiętaj, no. Może nie lubi bić się. Ale może jest po
A ja się nawet nie